And everything is set up. Okay.
Także panowie, jutro jeszcze przed meczem krótka odprawa
Tomorrow before the game, short meeting also, and let's go.
i do boju. Także ostatni trening.
Last training.
Piękna pogoda, super płyta.
Good weather, good pitch.
Jeden, drugi.
Ty to kochasz tą robotę, nie? Tak widać po tobie.
Kocham jak najbardziej. Mogę pomóc.
Płotki, żeby wziąć na drugą stronę.
Dobra.
Dziękuję.
Czego szukasz?
Nie wiem, formy? Tak, no z szerokości, ale tak, żeby było bardziej po skosie zagranie, a nie po prostej, wiesz. Bo jak stąd zagrasz po prostej, to już jesteś praktycznie w świetle bramki.
Mhm. Meczowa piłka.
Jak tam, trenerze?
Bardzo dobrze.
Co dzisiaj na treningu?
Praca w re. Piłeczka rondo. Nic więcej. Nic więcej. Wojdi Hansi. Kobi.
Kan. Give here balls.
Gol. 2 points. Jest. Raz, dwa, trzy, cztery.
O, dobra. Dzień. Cyk.
Wodę trzeba wziąć.
Dobra, to jeszcze tak tu jest.
A, no.
Jeszcze weźmiemy.
I wiesz co, od razu tego.
Idziemy dorobić, wiesz, jeszcze trochę.
Od razu wymienię jeszcze Nenę.
A jest jeszcze tu. Dobra.
A tutaj masz podpisane chyba.
Nie? A, jest.
Tak.
Dobra.
No dobra. Jeszcze tutaj jest czwóreczka, wodę trzeba.
To woda jest. Dobra, no myślę, że na razie wystarczy. No tam jeszcze zobaczymy, ale wydaje się, że już będzie tyle, ile trzeba.
Powiedz, po co ci ten komputer?
Wiesz co, generalnie to jest, monitorujemy live to, co się dzieje w całym treningu, jak i w całym środku. Tniemy na bieżąco, żeby widzieć, jak dany zawodnik, w jakich strefach, czy to tętna, czy to prędkości pracuje i ewentualnie na koniec, czy jest potrzeba uzupełnienia tego treningu z punktu widzenia fizycznego. A dwa, jest to też dla nas odpowiedź, jak dany środek co wywołuje, czy to, co zaplanowaliśmy, mamy założenia przed treningiem, co cały trening chcemy, żeby wywołał, jakie prędkości i tak dalej i jaki dany środek, co wywołuje, czyli porównuję w trakcie treningu z tym, co było zakładane i z tym, co jest teraz. I ewentualnie wtedy możemy coś tam zmodyfikować albo zmienić, albo w trakcie treningu, albo po. Więc myślę, że jest to dla nas dosyć cenna informacja.
I kto tam tak wychodzi top na tym komputerze? Który zawodnik taki jest
Wiesz co, generalnie to jest, zależy na co będziemy patrzeć. Jeżeli będziemy patrzeć na parametry takie czysto szybkościowe,
A kto ma najlepszą kondycję, powiedz?
najlepszą <laughs> kondycję, ciekawe, no biorąc pod uwagę testy wytrzymałości, no to Ori. Ori był najlepszy na testach, Ori lewy bardzo dobrze, Taras, Kupi dobrze. Jeśli chodzi o szybkość, no to wiadomo, w topie był Olshi, Pulu, Kan, Wojtek Łaski, także to są zawodnicy, od których możemy się spodziewać, że będą mieli najwyższe prędkości, najwięcej powiedzmy, czy to w HSR-ze, czy w sprincie w trakcie gry. No ale wiadomo, także różne pozycje predysponują do różnych rzeczy, czyli powiedzmy boczni pomocnicy albo boczni obrońcy, albo napastnicy mają najwięcej w sprincie czy w HSR-ze, a powiedzmy środkowi pomocnicy mają największy dystans przebiegnięty, czy to w trakcie treningu, czy to w trakcie meczu. No właśnie tak się walczy. Łukasz, tempo mniej więcej bramkarza w meczu.
A dyrektor Masłowski tak średnio chyba, nie?
Nie no, dobrze.
Dobrze?
Dobrze, jeśli chodzi o wartość taką absolutną, dobrze, bardzo dobrze. Prędkość, technika biegu nienaganna, ale...
Właśnie zalicza sprint w tej chwili. Jest w fazie sprintu.
Tak, ale zwróćmy na... O właśnie, chyba dwójka lekko pociągnęła, ale to na wysokich prędkościach to jest możliwe. No ale to bardziej technika jest widać, nienaganna, także...
Trenerze, szybki challenge?
No, dobrze. Polegający na?
Sztab ustawia się na linii.
Mhm.
Kto piłką trafi bliżej linii bramkowej, wygrywa
Co?
szacun na dzielnicy.
O, to jak najbardziej zagrało.
No nie?
Należy do challenge'u?
Czekaj, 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 zaraz muszę przemyśleć, jaki to challenge jest, bo to... Czy to jest to takie dokręcanie piłki, czy ustawianie piłki na linii?
No jeżeli... No wiesz, o co chodzi. Piłka bliżej linii, wygrywasz.
No, to wiem. Kurde, no to jestem, oczywiście, że jestem.
Brawo.
Nie mam innego wyjścia. Muszą mnie nauczyć, jak kopać piłkę, nie?
A gdzie ty się nauczyłeś tym dronem tak ładnie latać, powiedz?
No i co? Widziałem, jak ptaki latają. I mnie to się spodobało. Więc...
To takie twoje hobby jest, tak?
Tak, takie hobby, obserwowanie ptaków. Ornitologiem jestem też. Także...
To ty jest...
Dobra.
Dobra, idziemy, bo już...
Idę, ja już się muszę rozgrzać, wiesz?
Jest tylko raz i jak za linię wyleci piłka, to jest dyskwalifikacja.
Tak?
Nie liczy się, że jest tyle za linią, jest blisko.
Tak jest.
Wszystko przed linią się liczy.
I jeszcze...
Tak, to co za linią jest dyskwalifikacja.
Każdy po kolei.
Nie, właśnie pytanie, czy wszyscy na raz, czy...
Nie wszyscy na raz.
Nie, po kolei, jedziemy Wiesz, ale?
Arek, ty.
Co, ale co mam je kopać?
Zaczyna kolega z grupą inwalidzką chyba.
Kulawy. A później drugi kolega z grupą inwalidzką.
Nie, a co?
No dawaj, Arek.
Polska szanka.
Arek, dawaj.
Dobra, Arek, jedziesz.
Ale no co ja ci mu poradzić, prawą popsutą mam, no.
A teraz drugiej. Tak, bo tu piłki będą przeszkadzały.
No to prowadzi pan Rafał.
Nie, za lekko. Pamiętajcie, że jest pod wiatr. Jest pod wiatr.
Dalej Rafał na prowadzeniu.
Daj mi.
Dobra, pierwsze próby.
No i chyba mamy zwycięstwo.
Przejdź na linię. Nie,
Ale no kameruj tam, a nie mnie.
Tu też widać, że Aj, aj, aj.
Dyskwalifikacja.
Blisko byłem. Trener bramkarzy może daleko. Jakie drugie, jak się nie liczy? Za linią to jest już ostatnie miejsce.
Ale to się liczy dystans do linii, a nie
Prawie styczna z linią.
Dziękuję.
Dziękuję, ale nie, to był bardzo wyrównany pojedynek.
Dziękuję bardzo.
Ale proszę, to jest piłka Mikiego, tak?
Tak, to jest piłka Mikiego.
To moja.
No to gratulujemy.
Dziękuję.
Numer 2.
Dziękuję, Grzesiu.
Tu jest miejsce numer 2, tam jest miejsce numer 3. Najgorszy, nie będę mówił kto najgorszy, ale no takie życie, no co zrobić. Raz na wozie, raz pod wozem. A.
Ale jeszcze zróbcie Ronaldinho, zróbcie Ronaldinho. Nie, ale jeszcze kiedyś tak grałem. Nie, ja się nie popisuję, bo sobie zrobię krzywdę i po co? Nikomu to nie jest potrzebne, jak ja walczę o pierwszy skład.
Reputacja jest dobra i po co ją szargać?
<laughs> Dokładnie. Nie każdy myśli, że coś potrafię, a jak pokażę, to już wszyscy będą wiedzieli, że nic nie potrafię.
Tak jest,
więc zostawmy to.
Tutaj jestem, chodź, chodź.
Co on płacze tak?
Ja nie płaczę.
Nie, Grzesiu. Czemu podobało się? Oła, Marcin.
Co mu jest? Marcin, co mu jest?
Przewiało go. Ma parcie na szkole.
Jazda, gwiazda.
Ushanku, what's up, bro? Hamstrings for the change?
Everything. Hip.
Tak jest, zawsze uśmiech.
Pozytywny.
Pozytywny. Jak się lubi i kocha swoją pracę, to tak jest, po prostu.
Pawełku, ale pompowanie jest.
Zawsze.
Acne.
What?
Naprawił?
This black acne. I don't know how it's called. Naprawiona. Podziękuję dla Marcina za to.
Idź mu kup jakąś bombonierkę za to.
Bombonierkę? Marcin, chcesz bombonierkę?
It's this, but black.
A, okej.
Marcinku!
Jak lewy?
Jest dobrze, no.
No?
No, już nie czuję.
Dobra, to pochodzisz tego i ten zrobisz.
Co tam? Dobra, jedziesz.
Cześć, tu Gaweł. Ruszyła sprzedaż karnetów na rundę wiosenną. Osoba, która wrzuci zdjęcie z największą ilością karnetów, wygra u mnie masaż.
Trzymam kciuki.
Pamiętajcie, jak będziecie wrzucali zdjęcia, to proszę odwrócić karnety, żeby nie było widać danych osobowych. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Widzimy się na stadionie.
No. Kupujcie karnety.
Jolilo! Jolilo! Come on!
Proszę pamiętać, żeby zdjęcia umieszczać pod filmikiem na Facebooku.
Jolilo!
Afi!
Hey!
Afi top. <laughs>